Zapraszam Was do testu. Na koniec wyciągniemy z tego wnioski. Amicale Citroën Pologne oraz portal francuskie kropka p l. Postanowiliśmy dla Was zrobić mały teścik. Mamy Citroena C pięć X, mamy Citroena D S-a, tego w którym siedzę, mamy Fiata Cromę z lat dwutysięcznych, koniec lat dwutysięcznych i mamy też nowego Mercedesa G L A. Chcemy Wam porównać komfort w tych samochodach. Chodzi po prostu, żeby porównać, jak w danych autach wyglądał komfort. Nie, nie porównujemy roczników, nie porównujemy modeli. Po prostu chcemy zobaczyć, jak w danym samochodzie jeździ się, z jakim komfortem można się przemieszczać. Wjeżdżamy na drogę testową z prędkością pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, a ja próbuję robić notatki. Słuchajcie, jesteśmy teraz w Mercedesie G L A. Znowu wjeżdżamy na drogę, którą przedtem pokonywaliśmy Citroenem, z tą samą prędkością, z tym samym obciążeniem, a ja próbuję pisać. Siedzimy w Fiacie Cromie, znowu pokonujemy tą samą trasę, z tą samą prędkością, z tym samym obciążeniem, a ja próbuję robić notatki. Tym razem jesteśmy w Citroenie D S dwadzieścia jeden, legendarne zawieszenie hydropneumatyczne. Najeżdżamy na tą drogę z prędkością pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Moi drodzy, jesteśmy już po testach, przejechaliśmy się każdym z tych samochodów. Jak widzieliście, ja siedząc na tylnym siedzeniu próbowałem robić notatki podczas jazdy tymi samochodami. Droga była z płyt betonowych, więc no, auta podskakiwały. Zobaczycie, jak mi wyszły te notatki. D S lata sześćdziesiąte jest nie do pobicia, lata pięćdziesiąte przecież, bo tak naprawdę zawieszenie hydropneumatyczne zaczęło się w latach pięćdziesiątych, musimy o tym pamiętać. Jest nie do pobicia, no jest najwygodniejszy. Citroen C pięć X ma też bardzo komfortowe zawieszenie, także naprawdę bardzo, bardzo komfortowy samochód. Inne samochody do komfortu, no niestety jednak Citroeny. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia. Miałeś poczekać, żebym ja się przygotował.